Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. Szykujemy się do pielgrzymeczki. Nóżki niech będą gotowe. Ale nie tylko nóżki, ale i duch do tego, żeby pielgrzymować. No i oczywiście będziemy się wprawiać w tym pielgrzymowaniu, żeby nie tylko w sierpniu do Częstochowy sobie pielgrzymować, ale żeby ta nasza pielgrzymka dokonywała się przez całe nasze życie. Bo tak naprawdę tutaj jesteśmy przejściowo na tej ziemi. No, to się w przygotowaniu do pielgrzymki częstochowskiej, no i umocnieni do tego, żeby pielgrzymować aż do nieba. Mamy dzisiaj wtorek, 14 tydzień zwykły i pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju. Już zupełnie tutaj w tych czytaniach tygodniowych mamy pominiętą historię Jakuba. Warto ją sobie samemu doczytać, czy samej. Wziąć Pismo Święte i po prostu poczytać tę całą historię Jakuba, jak on poszedł do Labana, tam nabył, no, nieładnie to brzmi, no ale ożenił się po czterokroć, rodzinę zdobył, majątek zdobył, był oszukiwany. Niektórzy się śmieją, że tak samo jak Jakub tutaj te wymyślał kantowanie najpierw swojego brata, żeby wykupić ten przywilej pierworodnego, później swojego ojca Izaaka skantować i wziąć to błogosławieństwo, no to samemu teraz Jakubowi przydarzają się różne takie perypetie i sam Laban go oszukuje i raz, i drugi. No, jeśli chodzi o najpierw o żonę, później właśnie o te trzody, no i na samym końcu trzeci raz, kiedy go ściga już właśnie w tej wędrówce i sam Pan Bóg objawia się w nocy Labanowi we śnie i mówi: nic od niego nie żądaj, nic od niego nie bierz. No jeszcze ten Laban śmie mówić, że wszystko to i twoje żony, i ich dzieci, i twój majątek, to wszystko do mnie należy, ale taki jestem fajny, że ci wszystko to daję. No, to takie rycie bani. No i tak, Jakub wraca do swojej rodzinnej ziemi, do ziemi, którą daje mu Pan Bóg. Przeprawia się przez potok Jabbok. Jeszcze musimy pamiętać o tym, że Jakub idzie na spotkanie ze swoim bratem Ezawem, który do niego idzie z naprzeciwka z 400 ludźmi. Jakub się boi, co to się stanie przy tym spotkaniu, czy go tam nie zabije, nie weźmie w niewolę. Nie wiadomo, dzieli ten obóz na kilka części. Sam na samym końcu tego obozu gdzieś tam właśnie Idzie. No i właśnie w tej nocy przed spotkaniem się ze swoim bratem, no dochodzi do tego pojedynku Jakuba z aniołem. Czy nawet niektórzy mówią z Bogiem, tak? Bo to oczywiście Malak Jahwe, czy anioł Boży, posłaniec Boży, mówi tutaj w imieniu samego Boga. Siłują się. Anioł pyta się Jakuba o jego imię. Mówi, nie będziesz teraz miał na imię Jakub, tylko Izrael. Walczyłeś z Bogiem, z ludźmi, zwyciężyłeś. Jakub to samo, tak? Jakie jest twoje imię? Dlaczego pytasz mnie o imię? I tutaj pamiętajmy o tym, że poznanie czyjegoś imienia, jeśli ja komuś powiem swoje imię, to wtedy ta druga osoba ma nade mną władzę. No to ważna rzecz, żeby nie zdradzać byle komu swojego imienia. Jak do jakiejś wróżki się idzie, do jakichś tam czarowników, to oni zawsze się pytają o twoje imię. Także nigdy nie zdradzaj swojego imienia, bo wtedy zdobywasz władzę nad tą drugą osobą. Tak samo jak podczas egzorcyzmów. Ksiądz w pewnym momencie zadaje pytanie, tak? Jakie jest twoje imię, żeby wtedy w ten symboliczny sposób, symboliczny, niesymboliczny, okazuje się, że całkiem realny sposób wziąć władzę nad tym bytem. I tutaj właśnie Jakub zdradza to swoje imię, anioł mu zmienia to imię, czyli nadaje mu nową tożsamość, nowe posłannictwo, nową drogę życiową, a anioł mu nie zdradza tego swojego imienia, tak? Czyli Jakub nie bierze we władzę tego anioła czy samego Pana Boga. A Bóg tak, Bóg Jakuba tak. I Jakub, można by powiedzieć, staje się własnością Boga przez to, że Bóg nadaje mu nowe imię. No. Także błogosławi mu na tym miejscu. No, chyba to jest ważne, że w ten sposób to Pan Bóg bierze władzę nad Jakubem. No i drugie czytanie. Mamy, kochani, zakończenie tej serii 10 cudów. Mamy uzdrowienie opętanego, niemego. Tak, zdumiewały się tłumy, że nic jeszcze podobnego się nie działo w Izraelu. No i przeciwnicy Jezusa oczywiście zawsze coś znajdą przeciwko, że wyrzuca demony mocą ich przewódcy, czyli sam Jezus jest opętany. Ale tutaj nie mamy słowa komentarza Jezusa, tylko mamy podsumowanie tej serii 10 cudów, że obchodził miasta, wioski i uzdrawiał wszystkich. Wszystkich przyjmował, wszystkich uzdrawiał, leczył wszelkie choroby i słabości. Tak? Litował się nad ludźmi, którzy do niego przychodzili, bo byli znękani, jak owce nie mające pasterza. Czyli tutaj się objawia Jezus jako nowy pasterz, jako nie tylko nowy prawodawca, tak jak mieliśmy w kazaniu na górze, ale się okazuje być nowym Dawidem. Dawidem według upodobania Bożego. No i tutaj Jezusowe słowa, że to żniwo wielkie, robotników mało, to jest wprowadzenie do kolejnej wielkiej mowy, drugiej wielkiej mowy, czyli mowy do głosicieli Królestwa. Także to, co Jezus robi, to, co Jezus powiedział, czy na górze błogosławieństw, tak, wprowadza to w życie. To, że jest nowym pasterzem, nowym Dawidem, dobrym pasterzem, też to wprowadza w życie. No i Jezus w ten sposób tymi słowami: żniwo wprawdzie wielkie, robotników mało, proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo, daje nam znać, że chce tę misję swoją, pasterską i nauczycielską, chce przekazać dalej. Nie tylko on, ale chce, żeby też jego uczniowie też brali udział w tych trudach. Czyli żeby głosili słowo i żeby uzdrawiali, żeby pasterzowali, czyli służyli i żeby nauczali. No to daj Boże, żeby tak było. Żebyśmy włączali się w tę misję głoszenia, pasterzowania, czyli służenia tej owczarni, do której jesteśmy posłani. Jak to jest to powiedzenie, tak? Owca owcy owcą. I my jako te owieczki, jedna owca drugiej owcy mamy służyć. Owca owcy owcą. Daj Boże, żeby tak było. Wszystkiego Wam Bożego na dzisiaj i na razie.